Witam Państwa serdecznie po raz kolejny. Proszę Państwa, dzisiaj chciałam dla Państwa zaprezentować film z spoiw krzemianowych, a mianowicie oznaczenia modułu szkła wodnego. Proszę Państwa, najczęściej stosowanym spoiwem krzemianowym jest szkło wodne uwodnione. Jest to spoiwo powietrzne, to znaczy, że zasycha, wiąże tylko i wyłącznie na powietrzu. Szkło wodne, proszę Państwa, czyli spoiwa ogólnie krzemianowe, składają się z dwutlenku krzemu oraz z węglanu sodu. Są to dwa podstawowe składniki, które wchodzą w ich skład. Szkło wodne najczęściej w praktyce przemysłowej budowlanej stosuje się w postaci roztworów wodnych, ponieważ szybciej wiąże. Jeżeli chodzi o taki skład typowo chemiczny, to oprócz tego dwutlenku krzemu, czyli ogólnie krzemianów, mogą występować różne inne dodatki chemiczne w postaci innych pierwiastków, dlatego główny ogólny wzór szkła wodnego zawsze podawany jest w formie symbolicznej. Dzisiaj, proszę Państwa, w pierwszym etapie naszego ćwiczenia oznaczymy sobie zawartość wody i suchej substancji w szkle wodnym. Następnie oznaczymy sobie zawartość tlenku sodu i dwutlenku krzemu przez obliczenie modułu szkła wodnego. Nasze ćwiczenie będzie składało się przede wszystkim ze spalenia szkła wodnego, a następnie będziemy przeprowadzać analizę w postaci reakcji miareczkowania i pod wpływem odpowiedniego czynnika oraz wskaźnika kolorymetrycznego będziemy wyznaczać sobie moduł szkła wodnego. Wszystkie wzory, proszę Państwa, które będą Państwu niezbędne do obliczenia modułu szkła wodnego oraz suchej masy i zawartości wody, są przygotowane dla Państwa w instrukcji do ćwiczenia numer 8. Zapraszam do filmu. Proszę Państwa, przystępujemy do ważenia. Przygotujemy sobie obydwie próbki, czyli do suchej masy oraz do modułu. Próbka do suchej masy i obliczenia zawartości wody. Masa tygla 14,805 grama. I w tym momencie będę wkraplać około 20 kropelek szkła wodnego. Ściągam tygiel z wagi, zamykam wagę. Za pomocą bagietki 4, 18, 19 i 20. I ponownie ważymy, proszę Państwa. Wstawiam tygiel na szalkę, zamykam wagę i z szkłem waży 17,2363 gramy. Proszę sobie te masy zanotować. Tu mamy jedną próbkę przygotowaną. Zamykam wagę. Ważę drugi tygiel do modułu.
Mamy 16 0 555. Zabieram tygielek, zamykam wagę i odmierzam 10 kropelek. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Umieszczam tygiel na wadze. Masa ze szkłem, proszę Państwa, wynosi 17,4104. Zabieram próbki i wracam na stanowisko. I proszę Państwa, palnik został podpalony. Mamy w tygielku zważone szkło wodne. Proszę Państwa, tygiel ustawiamy na trójnogu, na płytkach porcelanowych. Ogrzewamy do momentu, aż ustanie charakterystyczne trzaskanie, czyli cała woda nam odparuje. Następnie prowadzimy ogrzewanie jeszcze przez kolejne 10 minut, w tym celu, aby całkowicie pozbyć się zawartości wody. Jak ustępuje trzaskanie, ogrzewamy 10 minut, następnie chłodzimy tygielek i idziemy ważyć w celu sprawdzenia, ile suchej masy pozostało. Ogólnie, proszę Państwa, badana próbka szkła wodnego zawiera roztwór wodny krzemianu sodu, czyli po prostu wodę i produkty hydrolizy krzemianu. Zawartość wody właśnie wyznaczymy na podstawie obliczenia sobie różnicy z masy tygla z próbką, odejmując masę tygla z próbką po prażeniu przez zawartość samej próbki po odjęciu masy pustego tygla. Na pewno Państwo widzą, co w tym momencie się dzieje, jak nam już skwierczy tutaj w tym tygielku, buzuje wszystko i ogrzewanie prowadzimy do momentu, aż to buzowanie się skończy. Ja troszeczkę mocniej wyciągnę knot do góry, żeby było bardziej intensywne to ogrzewanie. I tak przez około 10-15 minut. Przestanie nam skwierczeć, ogrzewamy jeszcze chwilę i następnie chłodzimy tygiel z próbką.
W drugiej części ćwiczenia będziemy sobie oznaczać zawartość tlenku sodu oraz dwutlenku krzemu przez obliczenie modułu szkła wodnego. Całe oznaczenie będzie polegało na miareczkowaniu kwasem solnym do odbarwienia roztworu. Ogólnie zawartość wodorotlenku sodu oznacza się przez miareczkowanie badanego roztworu szkła wodnego kwasem solnym. Zachodzi, proszę Państwa, typowa reakcja HCl plus NaOH daje nam NaCl plus H2O. I zawartość wodorotlenku sodu następnie obliczą Państwo z odpowiednich wzorów, które znajdują się w instrukcji do naszego ćwiczenia. Skwierczenie, proszę Państwa, nadal jest, ale już widać ewidentnie, że zawartość wody pozostała tylko ku górze naszego tygielka, więc jeszcze ogrzewamy, aż całkowicie przestanie nam skwierczeć. Troszkę podniosę knot, żeby było bardziej intensywne ogrzewanie, żeby ta woda wyparowała szybciej. Tutaj Państwo widzą charakterystyczne boki już są wysuszone, nie ma wody. Jeszcze tylko na górze. Jeszcze idą, proszę Państwa, bąbelki po środku, jeszcze jest obecna woda. Może ja mu troszkę pomogę. Tu już się wszystko nam ładnie wysuszyło, ale jeszcze chwileczkę. Niech się nam ogrzewa. Proszę Państwa, zmieniłam sobie ustawienie na stanowisku, ponieważ nie tracąc czasu, zacznę już oznaczenie modułu szkła wodnego, czyli zawartości dwutlenku krzemu oraz tlenku sodu. Tutaj, jak Państwo widzą, przestało nam już skwierczeć to w tyglu. Zawartość wody praktycznie całkowicie nam wyparowała, ale ja pozostawię jeszcze ten tygiel na palniku, żeby się to dosuszyło i w momencie, jak skończymy miareczkowanie, tygiel wystygnie, wtedy go zważymy. A w tym momencie musimy na początku, proszę Państwa, umieścić troszkę wyżej biuretę. Uzupełnię ją do zera kwasem solnym 0,1 molowym, bo taki będziemy używać do miareczkowania. Jest w porządku. Potrzebuję zlewkę. Podnoszę biuretę do góry. I proszę Państwa, tak, do zlewki wlewamy około 100 cm gorącej wody. Ta mniejsza chyba będzie lepsza.
Następnie wrzucam do tego tygiel z próbką i za pomocą szczypiec przewracam go tak, aby całe szkło wodne się rozpuściło. Prawdopodobnie się już rozpuściło w tym wrzątku, ale jeszcze pomieszam. Następnie tamten tygielek już zdejmuję, proszę Państwa, do ochłodzenia. Sprawdzę tylko, czy no, powinien się rozpuścić. Zostawiam, proszę Państwa, tygiel w zlewce. Tylko go sobie przewrócę. O. Zostawiam szczypczyki, opuszczam biuretkę, dodaję 3 kropelki wskaźnika czerwieni krezolowej. Proszę zobaczyć, zrobił się fioletowy, taki jasno-fioletowy. Mieszam i pierwsza zmiana barwy, przestajemy miareczkować. Czyli zaczynamy sobie miareczkowanie kwasem solnym. Tych próbek, proszę Państwa, powinniśmy zrobić dwie, ale w ramach takiego filmu i ćwiczeń pokazowych my zrobimy sobie jedną, żeby Państwo mogli policzyć oraz zrozumieli istotę. Wkraplam ostrożnie po kropelce kwas.
No, coś nam się odbarwia. Powolutku. Jest. Państwo, odbarwiło się nam. Proszę spojrzeć, mamy jeszcze może kropelkę dołożę dosłownie. W celu całkowitego odbarwienia. Jest roztwór praktycznie przezroczysty. A teraz to już w ogóle. I zeszło, proszę Państwa, 39,7 0,1-molowego kwasu solnego, oczywiście 39,7 cm sześciennego 0,1-molowego kwasu solnego. Na tej podstawie bardzo proszę o wprowadzenie tego do wzoru oraz obliczenie zawartości tlenku sodu, dwutlenku krzemu oraz zawartości modułu szkła wodnego, czyli procentowej zawartości dwutlenku krzemu przez procentową zawartość tlenku sodu razy odpowiedni stosunek mas molowych tlenku sodu do dwutlenku krzemu. I na tej podstawie bardzo proszę ocenić jakość badanego szkła wodnego ze względu na ten parametr.
Proszę Państwa, tak wygląda próbka na oznaczenie zawartości wody i suchej masy. W tym momencie będziemy ją ważyć. Teraz, proszę Państwa, możemy ją umieścić na szalce wagi analitycznej i określić masę po ogrzewaniu, która wynosi 15,7920, czyli 7919 grama. Proszę zanotować sobie ten wynik, będzie konieczny do obliczeń.
Na tym, proszę Państwa, kończymy nasze doświadczenie. Bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się na kolejnych zajęciach. Pozdrawiam Was serdecznie.